Co robimy? Łączymy mąkę i sól w misce i łączymy ciepłą wodę oraz drożdże w jakiejś miseczce. Przez dziesięć minut pozwalamy pracować drożdżom. Następnie wlewamy te drożdże oraz maślankę i miód do mąki i mieszamy. Jeżeli ciasto jest za suche, dodajemy yy, trochę maślanki albo wody. Jeżeli ciasto jest zbyt lepiące do wyrabiania, dodajemy trochę mąki. Jak osiągniemy właściwą konsystencję, miesimy, czyli wyrabiamy przez około dziesięć minut ręcznie, albo jeżeli posiadamy mikser planetarny, w mikserze. Po dziesięciu minutach ciasto przekładamy do miski, zakrywamy ją plastikiem albo wilgotną ściereczką, jak to zwykle bywa z drożdżowym ciastem. Odstawiamy na około dziewięćdziesiąt minut do wyrośnięcia i jak to zwykle bywa, aż się podwoi. Następnie dzielimy te ciasto na około dwanaście lub osiemnaście kawałków w miarę równych. Jeżeli jesteśmy, lubimy precyzję, to odważamy te kawałki na wadze. Można to zrobić na oko, żeby były mniej więcej równego rozmiaru, czyli równej wagi. I z każdego kawałka należy ukształtować w miarę ładną kuleczkę. Po czym te kulki przekładamy do formy. Można je wkładać po trzy do foremki małej albo po kilkanaście do dużej formy. Odstawiamy na czterdzieści pięć minut do wyrośnięcia, oczywiście przykrywając bądź plastikiem, bądź wilgotną szmatką. Jeżeli ciasto już, te kulki są wyrośnięte, yy, przygotowawszy uprzednio yy, kąpiel z jajka, czyli rozkłócone jajko z wodą i odrobiną soli, malujemy kuleczki tą właśnie mieszaniną i możemy posypać do wyboru makiem, sezamem lub makiem, sezamem i grubą solą. Nie zapominamy nastawić wcześniej piekarnika na jakieś dwieście dwadzieścia stopni, dokładnie na dwieście dwadzieścia stopni. I pieczemy przez około trzydzieści minut. Gotowe.